W imię Allaha, Najlitościwszego, Najlitościwszego, Al Fatihah 1. Najlitościwszy, Najlitościwszy, Al Fatihah 3. Pamiętajcie o mnie, a ja będę pamiętał o was, Al-Baqarah 2. Jestem blisko, odpowiadam tym, którzy mnie wzywają, Al-Baqarah 2. Allah kocha tych, którzy żałują i oczyszczają się, Al-Baqarah 2. Bóg jest z cierpliwymi, Al-Baqarah 2. Bóg miłuje dobroczyńców, Al-Baqarah 2. Bóg jest zadowolony z tych, którzy poświęcają się dla Niego, Al-Baqarah 2. Allah udziela mądrości tym, których kocha, Al-Baqarah 2. Allah kocha sprawiedliwych, Tel Imran 3:6. Allah kocha hojnych, cierpliwych i przebaczających, Tel Imran 3:4. Allah kocha tych, którzy w Niego ufają, Tel Imran 3:7. Nie czyńcie sobie krzywdy, gdyż Bóg jest dla was miłosierny, An-Nisa 4. Allah kocha sprawiedliwych, Al-Maidah 5:42. Allah nakazał sobie miłosierdzie, Al-An'am 6:2. Kiedy przyjdą do ciebie ci, którzy uwierzyli, powiedz, pokój wam. Miłosierdzie Boga jest blisko tych, którzy czynią dobro, Al-Araf 7 Fishes. Moje miłosierdzie obejmuje wszystkie rzeczy, Al-Araf 7 Fishes. Allah kocha sprawiedliwych, At-Tawbah 9:7. Allah jest z prorokiem i wierzącymi, At-Tawbah 9:4. Allah wzywa do domu pokoju, paradisu, Yunus Centów. Bóg jest bliski, odpowiadający, Hud 1:6. Bóg jest najlepszym obrońcą, najlitościwszym, Yusuf 12:6. Zaprawdę w pamiętaniu o Bogu serca znajdują spokój, Ar-Rad 3. Jeśli będziecie wdzięczni, zwiększę wam w łasce, Ibrahim 3:. Daj znać moim sługom, że ja jestem przebaczającym, miłosiernym, Al-Hijr 5:4. Bóg jest z tymi, którzy się Go boją i czynią dobro, An-Nahl 6:3.